Na tle zdjęć warszawskiego Mokotowa napisy Kultura, zabytki, tolerancja, pamięć, sport, energia, zieleń. Na zdjęciach między innymi Pałac Królikarnia, Klasztor Nazaretanek, Kopiec Powstania Warszawskiego. Obok nowoczesnego biurowca rzeźba Igora Mitoraja. Na planszy logotyp z hasłem Moje miejsce Mokotów, stąd jestem. Napis Kamienica Wedla. Mówi Hanna Dzielińska, varsavianistka, dziennikarka, mokotowianka.
Dziś przed nami ikona Mokotowa. Właścicielem tej stojącej na rogu Puławskiej i Madalińskiego kamienicy był Jan Wedel, produkujący ukochane czekoladki warszawiaków. Ale to nie one sprawiły, że do tego domu do dzisiaj wędrują tłumy miłośników architektury. Można powiedzieć, że budowa kamienicy w latach trzydziestych to efekt wielkiego kryzysu, a dokładniej ustawy o długoterminowych ulgach podatkowych, jaką polski Sejm uchwalił w trzydziestym trzecim roku, czyli cztery lata po tym, jak Czarny Czwartek wstrząsnął gospodarką na całym świecie.
Filmowe zdjęcia modernistycznej, sześciokondygnacyjnej kamienicy o piaskowo-brązowej elewacji. Narożnik zaokrąglony. Na szczycie kratownica z neonem. E. Wedel, czekolada.
Chcąc ożywić ruch budowlany, a tym samym dać gospodarce nowy, ożywczy impuls, uchwalono, że każdy budynek ukończony przed tysiąc dziewięćset czterdziestym rokiem będzie zwolniony z podatków, tych od nieruchomości, ale i od podatku dochodowego. Równocześnie podniesiono cła na materiały wykończeniowe. Tak zaczęło się Eldorado dla polskich kamieniołomów. W skali kraju masowo zaczęły dostarczać materiałów na budowę tak zwanych luksów, czyli luksusowych kamienic. A że jednym z pierwszych beneficjentów ustawy był warszawski król czekolady, prawo prędko zaczęto nazywać Lex Wedel. Mokotowską kamienicę zaprojektował Juliusz Żurawski w taki sposób, że mógłby być z niego dumny papież modernizmu Le Corbusier. Kamienica stała na słupach, dzięki czemu łatwo można było wentylować dziedziniec, co nie było bez znaczenia wobec istnienia broni chemicznej użytej już w pierwszej wojnie światowej. Dom miał wolny plan, czyli można było dowolnie kształtować przestrzenie wewnętrzne, wolną elewację, wstęgowe okna i płaski dach. Elegancję zapewniały nie dekoracje, a ułożenie względem siebie brył budynku. Awangarda ze zewnątrz, luksus w środku. Były tu i wytworne windy, i zbiorcza antena radiowa, i chromowane skrzynki pocztowe. Wabikiem na zamożnych klientów miała być sztuka. To dlatego inwestor zamówił u Zofii Stryjeńskiej malowidło pokazujące pejzaż Warszawy, na przykład jeden ze stołecznych parków. Niestety artystka była zbyt zajęta przygotowywaniem płótna na zagraniczną wystawę i oddała klientowi taniec góralski, który do dzisiaj można oglądać przy wejściu do kamienicy.
W centrum malowidła dwaj tańczący harnasie.
Innym zatrudnionym artystą był specjalizujący się w wizerunkach zwierząt rzeźbiarz Stanisław Komaszewski. Uczeń Tadeusza Brejera, Władysława Skoczylasa i Bogdana Pniewskiego wykonał dwie prace. Pierwsza to niezachowana do dziś rzeźba sielanka, zwana też koziołkiem. Stanęła na dziedzińcu. Drugą, skradającego się tygrysa wykonanego w technice obróbki metalu na zimno, można do dzisiaj oglądać w narożniku kamienicy.
Miedziana płaskorzeźba, sylwetka tygrysa wśród zarośli. Na planszy logotyp z hasłem Moje miejsce Mokotów, stąd jestem.
Poniżej adresy internetowe: mokotów kropka u m kropka warszawa kropka p l, facebook kropka com ukośnik U D Mokotów.